Dobra, lecimy z demontażem naszej kierownicy. Oczywiście będziemy wyciągać poduszkę, więc odłączamy akumulator, żeby później się nie zdziwić, nie szukać nowej poduszki. Aby zdjąć tą poduszkę, trzeba ją odkręcić. Ona jest mocowana od tyłu na dwa torksy 30, a te torksy 30 są schowane pod zaślepkami. Z tej strony oraz z tej. Zaraz odwrócę kierownicę, żeby było lepiej widać. I operator Fajtłapa pokażę Wam, co to może być. I jak to wygląda, widać. Oczywiście, że nic nie widać, ale tu, w tym miejscu jest zaślepka. Trzeba ją otworzyć. Dobra. Spróbujemy otworzyć. Widać? O, tu się wkłada i tak o się otwiera. Powiedziałem wkłada i otwiera. O tak. Jest taka o, moi drodzy, zaślepka tam. Jak zdemontuję kierownicę, to wam jeszcze zrobię, wstawię tu zdjęcia, jak to wygląda. Zaślepek nie gubimy. Dobra, i dalej wkładamy grzechotkę na 30. Znajdujemy śrubkę i odkręcamy. Odkręcamy, a później odwracamy kierownicę i robimy to samo z drugiej strony. No i dobra, jak już sobie wykręciliście z drugiej strony, musimy odwrócić naszą kierownicę. Próbuję wyciągnąć jedną ręką. Jakoś, żeby jakość tego nagrania było jak najbardziej jakościowa. Dobra, i mamy tutaj jedną wtyczkę u góry. Widać, oczywiście. Musimy ją wypiąć. Jak to zrobić jedną ręką, jeszcze nie wiem. Trzymać, kamerować, trzymać poduszkę. O, łapiemy za tą zapadkę, ciągniemy, aż nam nie wyskoczy. Sorry.
O tak ot. No i to mamy zrobioną. Jeśli nie macie multifunkcji, na tym się by się skończyło. A jak macie, to macie tutaj jeszcze drugą kostkę. O tu. O. I trzeba ją tu rozsunąć. Tutaj jest taka blokadka, ale to nie wciskać, po prostu trzeba to rozsunąć. I do tego zdecydowanie będziecie potrzebować obu rąk. I jak już się z tym uporacie, to można powiedzieć, że sprawa poduszki jest załatwiona. Przechodzimy do sprawy kierownicy. I tutaj z pomocą nam przychodzi kluczyk M12. O. No i będzie potrzebna duża grzechota. Jeśli później będziecie dokręcać, a nie macie klucza dynamometrycznego, to można sobie zaznaczyć miejsce, tak żeby później do tego momentu dokręcić. Można nawet w kilku miejscach tak zrobić. O, takie sobie zaznaczyć zaznaczki. No i teraz musimy to odkręcić. Dało się jedną ręką, panie! I tak wygląda nasza śrubka. Cyk, cyk. Tutaj tak samo. Dla bezpieczeństwa możemy sobie pozaznaczać. Chociaż jest tu znacznik, o, centrujący. O tak. Nie wiem, czy te napisy znaczą o tym, że już tą kierownicę ktoś tu zdejmował. Bo coś łatwo poszło. No i co, trzeba teraz kierownicę zdjąć. Można parę razy stuknąć, żeby nam łatwiej zeszła. No i mamy zdjętą kierownicę. Tak to wygląda. No i na koniec bardzo ważna sprawa. Staramy się tego nie ruszać, żeby w żadnym wypadku nam się nie owinęło.
Bo inaczej zerwiemy przewód, który tutaj w środku jest zwinięty i przestanie nam działać wszystko związane z bezpieczeństwem, z multifunkcją, z hamulcami, generalnie wszystko. To jest czujnik, który pokazuje położenie kierownicy. Kierownicę mam zdemontowaną, a więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Filmik króciutki, mam nadzieję, że się komuś przyda. No i cóż, widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego, hej!